O Boże, jak to buja!
Jak go buja, co nie?
To jest jakaś masakra! O Boże!
Masa urwie, urwie, urwie zaraz, ty. Ej, panie kurwa.
Ja pierdolę, co?
Zamknij tą karuzelę śniegu.
Kurwa, podniósł kabinę chyba.
Ja pierdolę!
Ta pantera chyba taka.
Mam przycisk tę muzę, gość!
You make me lose my mind. Open the, open the.
Jasny gwint! Nie wierzę, nie.
A co wy robicie?
Poprzecznik my wycinali, bo tam... O Boże, jak on co?
No właśnie mówię.
Już nie robim, ty, jedzim już.
Już, dobra, nie ma problemu. Jak mam porządny sprzęt, to... O!
O kurwa.
Metal w kukurydza,
Nie szkodzi.
Butelkę tam rzuciłem.
Rosyjski sprzęt to wszystko może być możliwe.
Ten cofnij, bo nie chcę mu po tej soi jeździć. I wiedź tak samo bokiem jak... Do tyłu musisz, no.
Urwie mi zaraz. 32 to jest chyba.
Jezu.
O mój Jezus!
Ja pierdolę, Feld się wyjebał. Nie wierzę. Ja wiedziałem, jak ty zacząłeś skręcać, nie? Czekaj, ładowarka.
Nie wiem, co to się stanęło. Czy lewarek trzeba podnieść tu?
Dawaj, ładowarka już jedzie. Ja pierdzielę.
Za ciasno, panie.
Wypadek, spadł z pryzmy, nie?
Mój Boże. Zabiło sąsiada.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Zakręciło.
Ja.
Zaraz się przeturnię.
<laughs> Ja pierdolę. Po fendzie. On jeszcze nie miał wypadku, co nie?
<laughs> Właśnie ma.
Poczekaj, nie najeżdżaj tak na ten płot.
Stój!
Czekaj. Teraz ja cię doprę.
Dobra, chyba muszę chłopa postawić, bo on nigdy nie wstanie. Stój! A tylko jak go gazuje.
O mój Jezus.
Zażygaj.
Jezus, musiał gazu dodać.
Ja.
Ja pier...
Musiał gazu dodać, co nie, żeby go wyrąbało.
Nie przeżyję w kabinie chyba.
Dobrze, za to gazowanie. Masz teraz pojeździć po tretu jeszcze bardziej mu do... Zasiany rzepok. Pa, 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 ej.
Ja.
Zobacz, jak ryje.
Ale dryft.
Ale można go katować na koniec.
Ja pierdzielę, rozgrzany bizon i się spytałem, czy też dopiero świeżo zjechał, bo odleje ledwo.
Ja powiem, że późna soja była koszona. Ja nie wiem co, ja boję się, że ja w rowie się zaczynam, co nie?
Zaraz pakować chłopaków ładnie do wyjazdu.
Dobra. Chłopakom wózek dowiozę później. Dobrze, że chociaż tam z rana odśnieżyli. Nie, bo naprawdę by było grubo. Ja pierdzielę, myślałem, że ty chcesz mi wyrąbać.
Nie no, gdzie?
Na 99% byłem pewny, co nie?
Bo mi przebijesz koło.
Ale to było pewne, ja tak patrzę, że zaraz mijam drogę, co nie? Leci sąsiad z piątnicą, co nie? I tak zapierdzielam, mówię, nie, nie dam się skasować mi bizona na ostatniej prostej, co nie?
Ale to drugi raz już tak coś chciałem, już miał NTZ-a pierdolić.
Ale wtedy ty chciałeś, a teraz nie chciałeś.
Nie.
Te sprawy.
Czekaj, ja mam pytanie jeszcze do tego gościa.
Daj Boże, żebym ja nie musiał panu wystawić fakturę za Fenda, bo myślę, że się pan odpali.
Nic się stało przecież, ja dopiero przyjechałem.
Panie, znasz tego
Tak?
O?
może co ode mnie 60 kupował, nie wiesz, czy on mi przelew robił, czy nie?
A chyba nie robił, wiesz?
No właśnie, ja tak się zastanawiam, muszę do niego zadzwonić.
Panie! Panie,
Bo my z tej samej wsi jesteśmy.
ty pan wie, że takie rzeczy.
No bo on wie, on jest stamtąd właśnie.
Panie, przyjeżdżała wczoraj laweta do tych wsi do was?
On jest z Kolan, z tej miejscowości.
Z kolan.
Za plecami to jest.
To są te kolana, co się nie prostują, tak?
To jest za plecami, to jest ten od Majora. On Major Suchodolski się nazywa.
O mój Boże, dobrze, fajnie chłopaki, miło było, ale wy się tam o 60 dogadujecie.
Dobra, to jakbyś go widział, nie? No to dobra, dzwoniłeś już chyba, dzięki.
No. Ja na Messengerze mu napisałem.
A on blikiem.
<laughs> Na Whatsappie!
On blikiem tam zapłacił.
To jakiś wyższał dzików jest chyba obok.
O kur...
Aleś mnie przytulił mocno.
Jak ta rura sypie! Nie mogę z beki.
Urwie ją zara.
Nie dosypię chyba dzisiaj. O, kołem tutaj najadę na albo jedną.
Dobra, dawaj tu jeszcze kawałek. Masakra. Jakby
Ja
Zamiast wina diesla
polił.
mogłem stanąć.
wam wina benzynę gaz przywiozę.
O Boże! Papa, ja!
Boże! Puścił rękę, sprzęgło puścił! Kurwa.
<laughs> Ej, co ty mi
Adam na sprzęgle jechać pół drogi, czy co?
Dobra, ej, ale trzeba powiedzieć, żebym szybciej pojechał, a nie mnie popychasz.
<laughs>
Ale Adam dopiero w połowie się kapnął, że nogę na sprzęgle ma.
Jo, nie, bo ja na...
I puścił. O Boże, jak poszedł! Nie mogę dogonić teraz.
Tu?
Tak!
<laughs> Ja pierdolę, w ostatniej chwili kierunkowska spuścił, co?
O
Cześć, siemano, witajcie z tej strony MrAdamo15, witam serdecznie w kolejnym odcinku Po Sąsiedzku. Jest ze mną oczywiście mój sąsiad, który poczuł, wręcz bym powiedział, zimę, bo katuje mocno naszą ładowarkę i patrzy, że jest ślizgo i to fest.
Siemano. Dobra, uciekaj z pryzmy.
Bolka ostatnia jest, nie?
Bo ja jak z rozpędu nie wiem, to będzie tragedia.
No jo, przecież Bolka jest ostatnia, no chłopie, przecież rozerwie.
Ej,
No weź tutaj na tył może, ej, tutaj może dosyp.
patrz co teraz będzie, patrz co się będzie teraz działo. Wjechał!
Jak nie wiem, na jakieś 6-7 przejazdów. Jo?
Dobra.
I ja tu za tobą będę wjeżdżał.
Ja muszę sobie ten klin wyciąć najpierw, żebym miał wygodniej.
Dobra. Bo...
Kurwa, kaczki nawet są.
<laughs>
Żebym się chyba ręczny mi się zaciągnął i nie mogę do tyłu.
Ja chciałbym zobaczyć, jak ty z tymi poponikami se pływasz w tym przerymblu tu teraz.
Ty Boże, żebyś nie zachwacił!
Czekaj. Stój, dobra. Pierdzielę.
Tam napęd na 4 był.
Rum pum pum. Masza, to twój kuba, twój pum. Rum pum pum.
Panie, ale te byki to nie do tego. Nie do roku.
To jest sąsiada kukurydza czy nie?
Nie przyjmują tam, panie.
A.
Panie, tam tego nie przyjmują.
Wyrzucić.
Nie rozejrzałem się.
Godzin ogarnę. Boże!
<laughs> Ja pierdzielę, nie zmieścił się.
Chyba jednak ten popiół, gwoździe były w popiole.
Adam, widziałeś to teraz?
<laughs> Widziałem, co on odwala.
Ja nie w hamulcu w tym makaroniku, chłopie.
Boże, kurwie cię nos.
O Boże mój Jezus, tak to masakra.
Chyba, żebyście się nie obolili, chłopaki.
<laughs> O Jezus, co to było?
Ja.
<laughs> Ej, tego to nie.
Zachwyć mnie.
Aż normalnie miło, gdy taki pan przyjeżdża do mnie
<laughs>
Pyta
w zieloną
Ja to
się, ile ma
ubraniu.
tam z tyłu, tak?
emeryturki.
Ale panie, ale ten, czapeczka Fenda w Rostelmaszu, nie było was stać na takie rzeczy?
A, wie pan bardziej.
Panie, ile masz pan emeryturki?
<laughs> 2,50, a co?
A co sądzisz o kukurynach?
Dwa.
Nie wypowiadam się na takie tematy.
To nie.
Ale to było...
A! Masz te haki?
Dobra.
<laughs>
Taki.
Mniejsza z hakami, mniejsza z kukurynami. Mam 459 tysięcy.
O.
500. <laughs> No ale co to...
Jeszcze 500 plus to jest, to sąsiad to nie ode mnie przyszło to 500.
Już mogłeś... Ej. Ej, mogłeś już te 500 wziąć to już dla siebie, co nie?
Skąd masz? Skąd te 500? Za co sąsiad pochwal?
To pewnie od córki.
A może.
Córka za dużo pewnie. Z tymi chłopakami tam buszuje i tak wychodzi potem.
Trochę rypnąć.
A co jeszcze jeden będziecie robić?
Czekaj, czekaj, poczekaj.
O Boże, sieczkarnia!
<laughs> Ja nie wiedziałem, że on tak szybko.
Ze 140 na godzinę miał chyba.
Moc cofania jakiś masz nowy chyba.
<laughs> Ja w szoku byłem, że tak wolno. Już jadę? <laughs> Bo co?
Ja pierdzie.
Ja cię już skoczę.
Nie.
Co ty?
Bronek już ubił tak, że nie idzie wjechać na pryzmę chyba.
Nie mogę, nie mam co robić.
Nie wiem co robić.
Ten żwir ubi, żeby my dobrze jeździli.
Już jest upity.
O, chyba sieczkarnia zaciągła coś.
<laughs>
Metal, metal!
Metal kukurydzy, au.
Nie, woda w chłodnicy się gotuje.
Nie.
<laughs> Też wciągłem takie coś. Wczoraj.